Stary, to koniec. Pamiętasz ten test z matmy tydzień temu? Ten, na który zapomnieliśmy się nauczyć. I cały ściągnęliśmy? Przyłapali nas.
Nas? Jak to złapali nas? Przecież byłem mega ostrożny. Miałem słuchawkę w uchu. I kolega z innej szkoły czytał mi odpowiedzi. Mam długie włosy i nie było jej widać, więc nie ma szans, że nauczycielka mnie złapała.
Tak, ale ja po prostu wyjąłem telefon. I okazuje się, że pani Stępień to widziała. I poszła prosto do dyrektora. Z tego, co mi powiedzieli, wyrzucono nas ze szkoły za ściąganie. I będziemy musieli zaczynać wszystko od nowa.
Okej, teraz jeszcze bardziej nie rozumiem. Zrozumiałem tą część, gdzie ciebie złapali. Ale kiedy niby przyłapali mnie?
No wiesz, skoro mnie złapali, pomyślałem, że to będzie sprawiedliwe, jeżeli wylecimy razem, więc dałem im znać, że ty też ściągałeś.
Co zrobiłeś?
Ściąganie jest niesprawiedliwe i było dużym błędem, więc teraz nauczymy się w uczciwy sposób. Powinieneś mi podziękować, przynajmniej będziesz coś umiał.
Chcesz rozmawiać o byciu uczciwym? Spoko. Teraz moja kolej. Najpierw napiszę do twojej dziewczyny i opowiem jej o twoich wakacyjnych przygodach. Jak widziałem cię z sześcioma laskami, kiedy ona myślała, że jesteś w kościele. Potem zadzwonię do twojego taty i opowiem mu o twojej kolekcji brokułów, ukrytej w szufladzie pod skarpetami. A zakończę na telefonie do twojego szefa i wytłumaczę mu, jak ten wypadek w pracy, który ci się przytrafił, tak naprawdę stał się pięć godzin przed twoją zmianą. Wtedy oboje zachowamy się uczciwie.